Siema widzowie, dzisiaj lecimy z opryskami. Ogólnie napiszcie, widzowie, jaki opryskiwacz kupować pod MTZ-a. Sam zastanawiam się nad Krukowiakiem, ale chętnie poczytam wasze propozycje.
Kto nie skacze, ten zamula. Trzy, dwa.
Sorry, widzowie, za cięcie, ale kamerka mi padła.
Ślinka nam leci, a flaszka tylko jedna jest. Kto dzisiaj pije? Nie pytaj, przecież dobrze wiesz, tylko powoli. Dla wszystkich starczy, o każdy łyk zawsze wszędzie będę walczył. Jestem ze szwagrem, on zabrał dzisiaj tutaj mnie. Flacha zimniutka, że gęba sama cieszy się. Aromat żyta, to piękne słowa. Uważaj, żeby nie bolała z rana głowa. Wypijemy znowu 200 na mieście. Spotkać się z ziomkami trzeba wreszcie. W towarzystwie zawsze szybko płynie czas, więc nie marnuj go i podkręć mocno bas. Wypijemy znowu 200 na mieście. Na parkingu w lesie przekaz mieście, który mówi, że się żyje tylko raz. Po tygodniu pracy znowu wciskam gaz. No szybciej proszę, już nie przytrzymuj dłużej szkła. Chcę tylko, żeby kolejka znowu szybciej szła. Na trzeźwo szwagier, złoto, diamenty, a po wódeczce nie wchodzi w zakręty. Wiem, twoje żarty działają, kiedy słów ci brak. Jak ktoś częstuje, on zawsze wszystkim mówi tak. Myślisz, że robi wszystkim po złości? Ty chyba nie wiesz, ile on ma pojemności. Wypijemy znowu 200 na mieście.
Spotkać się z ziomkami trzeba wreszcie. W towarzystwie zawsze szybko płynie czas, więc nie marnuj go i podkręć mocno bas. Wypijemy znowu 200 na mieście, na parkingu w lesie przekaz nieście, który mówi, że się żyje tylko raz. Po tygodniu pracy znowu wciskam gaz. Mieście na mieście, przekaz nieście. Żyjesz tylko raz, z głową wciskaj gaz. Wypijemy znowu 200 na mieście, na parkingu w lesie przekaz nieście, który mówi, że się żyje tylko raz. Po tygodniu pracy znowu wciskam gaz. Wypijemy znowu 200 na mieście, spotkać się z ziomkami trzeba wreszcie. W towarzystwie zawsze szybko płynie czas, więc nie marnuj go i podkręć mocno bas.
I paliwko lać, tylko nie dużo nie pali. A kopnięcie ma takie, że człowieku szok, jak satelita.
Pedro, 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 P. Praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 P. Fidati di me. Pedro, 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 P. Praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 P. Fidati di me.
Dobra, już opryskiwacz uzupełniony.
Don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop.
Don't ever stop.
Jesteśmy najlepsi, co nie dociera. Jesteśmy lepsi niż łódka suflera.
Rura musi jebać. Rura, rura, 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 rura musi jebać.
Don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop.
Don't ever stop.
Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Było dawno minęło, tak mówią książki i czas. Moje życie to rodeo, dlatego czuję się jak zagubiony wędrownik, nie mogę otrzymać map. Zagubiony w tym mieście, szukałem szczęścia i bar. Ty byłaś dla mnie jak lek, a teraz jesteś trucizną. Ty byłaś jak Everest, a teraz jesteś niziną. I powiedz, jaki w tym sens, mogę wymieniać tak milion. I powiedz, jaki w tym sens, jak wszystko zamieniasz w nic. Proszę, powiedz, ile łez, ile łez, ile łez ma kosztować mnie ta miłość, która już straciła sens. Teraz chyba wolę bez, wolę bez, wolę bez. Mała, chyba wolę sam przez to życie sobie biec. Proszę, powiedz, ile łez, ile łez, ile łez ma kosztować mnie ta miłość, która już straciła sens. Teraz chyba wolę bez, wolę bez, wolę bez. Mała, chyba wolę sam przez to życie sobie biec. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja mówię c'est la vie. Spójrz w moje oczy i czytaj z nich. Byłaś dla mnie jak dym, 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 dym. Twoje słowa są niewarte, nie chcę więcej słuchać ich. Znowu prosi mnie o szansę, a ja
Dobra, to tyle na dzisiaj.